Witam wszystkich serdecznie po raz kolejny. Wydawało nam się, że, że już się nie spotkamy w takim gronie, jak, jak dzisiaj w, w tym okienku transferowym, jednak rzeczywistość okazała się inna. O Suarcie myśleliśmy, że dokonamy transferu dopiero w zimie. Takie były przypuszczenia, jednak zdecydowaliśmy się na, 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 na szybszy ruch i byliśmy w tej kwestii konkretni i dokonaliśmy szybkiego transferu. Podpisaliśmy z zawodnikiem kontrakt dzisiaj na, na trzy lata. Mamy nadzieję, że, że będzie wzmocnieniem w naszej defensywie. Jest to zawodnik, który gra na lewej obronie, bardzo ofensywny, także liczymy na jego wsparcie w najbliższych spotkaniach.
Dziękuję bardzo. Poprosimy trenera Ulatowskiego o parę słów.
Na pewno trzeba, muszę podziękować tutaj zarządowi i profesorowi w szczególności, że w tym trudnym dla nas momencie nie, nie wahał się stanąć po, po stronie potrzeb naszej drużyny, czyli wzmocnić tą formację, która w tych pierwszych trzech meczach nie spisywała się tak, jak, jakbyśmy chcieli. Zawodnika mieliśmy przyjemność obserwować, grać przeciwko niemu na zgrupowaniu w, w Holandii. Był najlepszym zawodnikiem tego meczu. Siał bardzo duże spustoszenie w naszych szeregach. Postanowiliśmy bardziej mu się przyjrzeć, wnikliwie. Tak jak Tomek powiedział wcześniej, miał to być transfer dopiero dokonany zimą, ale sytuacja wymogła na nas praktycznie to, żeby do rozmów wrócić jak najszybciej i, i, i mieć lewego obrońcę u nas w zespole. Był dzisiaj na pierwszym treningu. Jeżeli wszystkie sprawy formalne będą załatwione, to jest brany pod uwagę do meczu z Koroną Kielce. Dziękuję.
Dziękuję. E, czy mogę poprosić Tomka w roli tłumacza, żeby się wcielił? Wiemy, że sam zawodnik mówi biegle po angielsku, natomiast tak jak rozmawialiśmy, ten pierwszy kontakt z dziennikarzami chyba lepiej by było, gdyby powiedział w języku ojczystym.
Ga je Nederlands praten? Het is wat niet Nederlands praten over zeggen, beter dat je blijft.
Nee, ja, ik ben blij om hier te mogen voetballen. En, um, ja, een avontuur in Polen. Ik, heb, ik heb Polen, ken Polen niet. En uh, ik ken Thomas Raza van Feyenoord. En ik ben blij dat hij hier ook directeur is. Uh, ik ken Saidi. Ik ken uh, Radomski en ja, Ik ben gewoon blij dat ik hier mag voetballen.
Także zawodnik mówi, że, że jest bardzo szczęśliwy, że może przyjść tutaj do naszej drużyny grać najwyższej grupy rozgrywkowej, klasy rozgrywkowej. Za wiele o Polsce nie wie. Zna mnie jako zawodnika, który grał kiedyś w Feyenoordzie i, i zna również Saidiego i Arka Radomskiego właśnie z czasów ich gry w, w Holandii. A, en over een wedstrijd waar wij gespeeld hebben, wat zei je tegen elkaar.
En uh, ja, en, uh, in de voorbereiding hebben we een wedstrijd gespeeld met A G V tegen uh, Cracovia, Krakow. Dat was een leuke wedstrijd. En uh, ja, was goed.
I o tym właśnie tak go pociągnąłem troszeczkę za język, żeby powiedział coś o, o meczu, w którym żeśmy grali. Mówi, że, że, że fajne spotkanie i miło wspomina tamten mecz, więc ma jak najlepsze wrażenia z, z tego naszego sparingowego meczu. A więc my również mamy nadzieję, że ta gra jemu również się będzie u nas dobrze układała, tak jak w tamtym sparingu.
Dziękuję. Czy w takim razie mogę prosić o symboliczne wręczenie koszulki?
Tutaj proszę jeszcze.
To, Tomku, Tomku, chwileczkę.
A trzyma drugą stronę?
Dziękuję.
Ale o, nazwisko.
Surname.
E.
Kołnierzyk.
O.
Tutaj. Dziękuję.
Jeszcze tu. O.
Tutaj jeszcze na sekundkę bym prosił.
Gdzieś na internecie wyczytałem, że podobno holenderskim mediom powiedział, że to w Polsce to będzie może fajna przygoda piłkarska. Co by przez to rozumiał, tą, co to dla niego ma znaczyć fajna przygoda piłkarska? No bo trochę pojechał, nie no, niby z lepszego kraju piłkarsko do gorszego. Jak, jak mu to, wiesz, czy on to tak rzeczywiście traktuje jako fajną przygodę piłkarską?
Voetbal.
Przede wszystkim chodzi mu o to, tak podejrzewam, tak jak ja wyjeżdżałem, no jest ciekawy innego kraju, prawda? I poznania e, nowej kultury, języka również, a, a także jak ludzie, jak ludzie przeżywają w Polsce futbol także. My nie ukrywamy oczywiście z naszej strony, żeśmy zaproponowali zawodnikowi takie warunki, z których może być zadowolony, także, a to jest bardzo ważne <laughs> również dla zawodnika, bo nie ma co ukrywać, że oprócz wspaniałej przygody piłkarskiej, rozwoju sportowego, również te kwestie finansowe też na pewno odgrywają rolę.
Czy miał kiedyś jakąś propozycję zmiany barw klubowych właśnie poza Holandią? Czy, czy, czy to jest pierwszy, pierwszy taki przypadek, czy, czy wcześniej było?
Czy to de eerste keer dat je pierwszy raz, także.
Co sądzi trener?
Został tutaj, został tutaj zaprezentowany jako lewy, prawda, lubiący grać ofensywny obrońca, tak?
Albo zadzwoń za piętnaście minut około, dobra?
Czy ma jakieś, czy ma jakieś swoje wzory wśród innych piłkarzy na, grających na tej pozycji?
Znaczy najpierw powiem, zaraz przetłumaczę.
Bardzo proszę.
Najpierw powiem najpierw z naszej strony. No, uważamy, że Holendrzy są piłkarzami jednymi z najlepiej wyszkolonych, nie mówię technicznie, ale przede wszystkim taktycznie, więc, więc liczymy również na, na, na jego te predyspozycje, które pokazał w, w spotkaniu z nami, że, że nie, nie będzie się musiał wiele uczyć i, i również będzie mógł naszym zawodnikom pokazać, mimo młodego wieku, jak należy funkcjonować w obronie, jak, jak współgrać z innymi zawodnikami. A, a, a jakie było pytanie, proszę jeszcze raz powiedzieć?
No, gra na pozycji lewego obrońcy, prawda?
Tak.
Ofensywnie, no.
Tak.
Kto jest tu dla niego wzorem? Nie wiem, no. Jaki piłkarz, czy ma jakieś swoje wzory piłkarskie na tej pozycji?
Aha, So op de linkerpositie heb je iemand die zijn voorbeeld van, van uh, oude spelers die zegt van.
Roberto Carlos.
Ah.
Poziom, czy zna poziom polskiej ligi i, i czy jak, jak ocenia ten poziom?
Aha, no.
Ik heb ook, ik heb ook veel naar Thomas Raza gekeken op Feyenoord.
Jak nie widział meczu.
<laughs> Ja.
<laughs> Um, ja, van niveau een beetje, of uh, hij heeft gevraagd over het niveau van de Poolse voetballer, wie is beter dan van de Poolse.
Um, nee.
Nee.
Ik weet niet veel van.
Nie za, nie za dużo wie, natomiast no, grał przeciwko nam także na naszej drużynie, więc
W zasadzie to nie zna przecież.
Dobrze panowie, czy są jeszcze jakieś pytania?
Nie ma pytań.
Jeżeli nie, to ja dziękuję.
Ja bym, ja bym może miał jeszcze pytanie do trenera. Panie trenerze, e, ósemkę do tej pory miał Arkadiusz Baran. Czy liczy pan e, na to, że ten numer e, będzie kojarzony również, e, bo kojarzony był do tej pory z walecznością, czy będzie miał to samo odniesienie do nowego zawodnika?
Trochę inne pozycje na boisku, bo Arek był zawodnikiem środka pola, defensywnym pomocnikiem, a
No tak, ale, ale niektórzy zawodnicy wychodząc na boisko, no czasami po prostu stoją bez względu na pozycję. Czy liczy pan na waleczność zawodnika taką samą, jak, jaką wykazywał się Arek?
czy pan, no takie pytanie, pytanie takie troszkę jest y, retoryczne, no bo oczywiście, że każdy trener jak podpisuje nowego zawodnika, to liczy, że zawodnik da dużą jakość zespołowi. Jeśli chodzi o waleczność, jeśli chodzi o zaangażowanie, o serce, o poziom sportowy. Także tutaj numer na pewno zobowiązuje i myślę, że będzie godnym spadkobiercą numeru Arka Barana.
Dziękuję.
A, a pytanie do samego zawodnika, czy dobór numeru był przypadkowy, z jakim numerem grał w Holandii, czy, czy to jest jego taki numer stały?
de nummer die op de, op de lijstje staat, uh, heb je met die gespeeld of uh, dat is toevallig dat je krijgt daar? Ik weet het ook niet.
Um, ik speel altijd met nummer vijf.
Maar uh, in het verleden heb ik ook met acht gespeeld. Dus dan, uh, acht is ook mijn geluksnummer.
A. In Rotterdam?
Ja, in Rotterdam bij Feyenoord.
Feyenoord.
Ja.
Że, że w Feyenoordzie grał z ósemką, a, a później przez lata grał z piątką. Także cieszę się, że może wrócić do, do tego numeru, którego miał w młodości, jak był młodszy.
Mhm. Thank you.
Dobrze, dziękujemy bardzo. Zapraszamy jutro na konferencję z trenerem Ulatowskim o czternastej trzydzieści. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.